Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Święto Trzech Króli Anno Domini 2019 różni się nieco od poprzednich edycji. Robimy jeden wspólny orszak, nie trzy czy cztery, jak to bywało wcześniej. Po prostu ze względu nawet i na pogodę, i na to, że będzie więcej czasu na wspólne śpiewanie, a myślę, że ludzie przychodzą także właśnie na tą część, gdzie i kolendy, i pastorałki wspólnie zaśpiewać możemy. W związku z tym Trzej Królowie w jednym orszaku przybędą na plac Jana Pawła II. W tym roku kultura, edukacja i sport. Jeśli chodzi o kulturę, to mamy aktora teatru Kubuś, pana Zdzisława Reczyńskiego. Jeśli chodzi o edukację, to Młodzieżowy Dom Kultury i Stanisław Będkowski, a sport w tym roku reprezentuje prezes Cyklo-Korony Kielce, pan Kazimierz Stafiej. W tym roku głównie będziemy bazować na Młodzieżowym Domu Kultury. Jest to taki bardzo młody, młodociany chór, który będzie głównie intonował i kolendy, i pastorałki do wspólnego śpiewania, ale także wykona trzy indywidualnie. Rzadsze, ale myślę, że także warto w tym dniu posłuchać piękno tych naszych utworów. Będą także chóry starsze, no i chór policjantów kieleckich, którzy tradycyjnie przybędą z kolendą policyjną.
Kolenda policyjna ma swój początek na ziemi ubitej czekaniem. Salutuje zrodzonemu Jezusowi jedynemu, by dla boskich i ludzkich praw.
Jakie dary dla dzieciny wnosisz tu ze swej krainy?
Składam mu kadzidła wonne i kolana przed nim zegnę, symbol Jego Bożej mocy. Niosę w darze też kolędę, którą razem zaśpiewamy. Woń kadzideł domu pachnie, kolędą mu cześć oddamy. Dla mnie to jest ogromny zaszczyt i taka nobilitacja. Bardzo się z tego cieszę. Na co dzień zajmujemy się zupełnie inną dziedziną, kolarstwem, sportem, dlatego w tym momencie tutaj reprezentuję cały sport kielecki. Bardzo nam jest przyjemnie, będziemy tutaj godnie reprezentować Cały sport. Była taka tradycja, że chodziło się po kolędzie, więc też jako mały dzieciak tam gdzieś tam kolędowałem, także no nie brałem, akurat nigdy nie grałem roli króla, ale uczestniczyłem w różnych jasełkach w szkole.
Bardzo się cieszę, że mogę dziś dołożyć swoją cegiełkę tutaj do tego przedsięwzięcia, tej inscenizacji związanej z Orszakiem Trzech Króli.